Siemaneczko, witam, witam, Ares z tej strony. Kolejna ciężarówka. E, nawet sam nie wiem, co to jest. E, znaczy wiem, ale to takie... Nie wiem, co to jest. Mnie to, to tak się kojarzy, ta ciężarówka z takimi Indiami i tam sobie takie ulepy jeżdżą. Więc tak. Zobaczmy, co tu idzie robić. Idzie zmieniać kabiny, ale już mi się nie podobają. O, idzie wydłużyć kabinę. Aha, leżanka. Dobra, niech jest. Mosty nie zmieniamy, wiadomo jego powodu, bo potem nie podepniemy naczepy. No oczywiście czterysta pięć koni, nie widzę inaczej. Skrzynia dwanaście plus dwa. Może być. I co tu mamy w środku? Deska to mi przypomina Jelcza autobus. Ten zegar nawet mi przypomina. Te też podobne są. W ogóle te wszystkie zegary podobne są. No tak skromnie, no. No gadam, mnie to kojarzy się z Indiami. Czerwony. Niech będzie czerwony. O kurde, ile znaczników. E, chlapacze. E, dokładki na zderzak. E, następny zderzak. Tu jedzie jakieś sobie dać dodatkowe światełka. Może być. Tu naklejeczki. Wciągarka nawet. O proszę. O. Grill domyślny, malowany. Odświeżymy go troszkę. Tutaj jakieś lampeczki. Niech będą. E, to mnie nie interesuje. To też mnie nie interesuje. Tutaj leżaneczka widzę idzie zawalić. Niech będzie taka zwykła sobie. E, firanki. Klimatycznie. Niech jest. Nie przeszkadza. <clears throat> Tutaj jest ten, ta osłona taka przeciwmgielna, albo słoneczna bardziej, nie mgielna, co ja to gadam. Dobra, tego nie chcę. I co my tu mamy? Jeszcze możemy sobie tu, o, taki, no to powiem wam, że to tak bardziej mi na takie jazdy w terenie, o, to tak mi wygląda, więc raczej mi to nic z tego tu nie podchodzi. Dajmy te lepsze opony, bo nie wiadomo, jaka będzie pogoda. E, tutaj e, No dziwnie to wygląda, niech zostanie to tak. O, możemy sobie takie o zapodać owiewki. Ja myślę, że całkiem fajnie. Wydech domyślny. Ja myślę, że damy taki o do góry. Bo mi się strasznie takie wydechy podobają. Niech jest. Filtr powietrza niech jest. No ja myślę, że to tak, kurde. Dopiero co zacząłem, a tu już mamy, że tak powiem, przygotowaną ciężarówkę do jazdy. Dobrze, niech tak będzie. Biorę to. Biorę. Zakup. Nie masz miejsca w garażu. To zamień. Boże, co za problem. To zamieniaj. I tyle. I już. Wow. Przycina. Przycina. Dogrywa z zewnątrz obrazek. No nie wygląda to źle, nie? Mnie się podoba. Takie bardzo surowe, ale fajne. Fajne te światła są. Zobaczymy jak się jak to chodzi. I krótki odcineczek, fajnie widać te kontrolki. Krótki odcineczek i następny odcineczek będzie już od razu z, z czego? Z trasy. Dobra, zobaczmy, jak to chodzi. No, nie jest źle, powiem wam. Dobrze chodzi. Światła nawet, nawet. Spoko. Migacze też. Jak tam hamulce. No nie godzę, że LEDowe już to są. Może być. No to co? Krótkie wprowadzenie. Bez zbędnego gadania. I następna. Następny raczej odcinek to w trasie. Trzymajcie się, cześć.